Cześć, witam Was widzowie w 13. odcinku w serii Zagrajmy w Zorro, w naszą ulubioną grę. Wiem, że długo czekacie na tą grę, ale jak wiecie, odcinki są codziennie, więc zaczynamy. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Ostatnia misja oszustwa, ale to żeśmy skończyli, nie? Kontynuuj. Dobra, zagramy sobie teraz z tym <clears throat> Diego. Czekajcie, teraz mamy numer 15. Arcydzieło Zorro. O, to może być fajna misja. Dobra, jedziemy z tym. Już tam dużo nie zostało chyba. 15, 16, 17, bo tam chyba nie ma dalej mapy, chociaż nie jestem pewny, ale nie. To mamy końcówkę, no to fajnie. Dobra. Zobaczymy zaraz tą piękną mapę. Oj, sorry widzowie, musiałem sobie zrobić łyka herbaty. Okej, rozpoczynamy. Nie no, jak w westernie się zaczyna. Coś pięknego. Okej, tu się będzie działo pewnie dużo. Dobra. O, tu mamy od razu punkty. O, nic nie ma. Ani jednego punktu. No to nieźle, coraz trudniej. Okej, czekajcie, tam jest. O, ten co strzela. Czekajcie, chyba tamtego załatwimy najpierw. Zobaczy mnie? Nie. Dobra, tu jest załatwiony. Okej. Czekajcie, trochę się poskradamy, sobie pozbieramy te skrzynki. Tu jednak trochę punktów jest. Oj. Czekajcie, tego teraz załatwimy. Cwaniaka z bronią. Dobra, załatwiony. Kurde, żadnych piorunów nie mamy. Tej specjalnej tej umiejętności combo. A zaraz pójdziemy ich tam pozabijać, ale jak już tu jesteśmy. Co jest, tu mogę iść czy nie? A nie mogę tu iść, ale jaja, patrzcie. Fatum. No dobra. Idziemy na obój.
O, ale fajny domek, ale nie można wejść. Dobra. O, tego trzeba załatwić. Kurde, ci to są mocni właśnie. Tych od razu się trzeba pozbywać. No nie, i mnie zauważył. Kurde, jaki smut. Aj. O. O, pięknie. Sami w tą bombę wchodzą. Dobra. A, i zdążył jeszcze uciec z tej bomby, no szkoda. <clears throat> Szkoda, szkoda, no. Dobra. Pięknie. Dobra, załatwiony. Dobra. Pięknie. To było coś pięknego. Dobra, są załatwieni. <clears throat> Idziemy dalej. Tutaj sobie pozbieramy te skrzynki, co tu mamy. O, serce. Dobra. O, tam są. A, zaraz pójdziemy ich poatakować. Okej. Dobra, tutaj nic nie ma. Idziemy tam dalej. Czekajcie, kogo by tu załatwić. O, najlepiej tego. O, już ten mnie jest, udało się. Czekajcie, tutaj. Okej. Uciekaj, uciekaj, Zorro. Pięknie. Sami sobie tą bombę podkładajcie. Dobra. Dobra. Pięknie, zatańcz ze mną, dawaj. Okej. O, sam sobie bombę podłożył. Dobra. Tu żeśmy ładnie posprzątali. Od razu sobie sprawdzimy skrzyneczki. Okej.
Ile mamy? Prawie 1000 punktów. O, trochę mamy. Ciekawe, ile jeszcze zdołamy tych umiejętności odblokować. Patrzcie, jakich mamy dużo jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No. Większość mamy odblokowaną. Dobra, gdzie by tu iść teraz? Czekajcie, tu u góry nic nie ma? Nie. A, tam koń stoi. Dobra, tutaj nic nie ma ciekawego. A tu mogę jeszcze wejść. Dobra. No, dobra, tutaj nic nie ma. Idziemy tam na wojnę. A czekajcie jeszcze, jak już jesteśmy tu, sobie idziemy. Sprawdzimy sobie teren trochę tak z boku. Okej, tutaj nic nie ma. Punkty trochę. To sobie pozbieramy. <clears throat> Okej. A, mogliśmy iść z tamtej strony. Albo idziemy, czekajcie. Przejdziemy sobie tutaj. A, zobaczymy, jak ich tutaj zgarniemy. O. Tego. Kurde, żebym go zdążył załatwić, zanim oni się kapną. Co, oni nie widzą? To ja stoję przed oczami, oni mnie nie widzą. No ta gra jest cudowna. A tamten... A ten dzwoni, patrzcie. Kurde, mogłem... Oj. Czekajcie, gdzie ten strzela? A tu jesteś, cwaniaku. Dobra. Patrzcie, cała mafia idzie. Kura. Jest, tego najgorszego załatwiła. Nie! Ile bomb. O, widzicie? <laughs> Dobra. O kurde. Oj, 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 oj. Czekajcie. Uciekaj, Zorro. Jest, zdążyłem chyba, no. Dobra. Dawaj, dawajcie. Dobra, uciekaj.
Dobra. A, wreszcie mogę załatwić. A z tymi bombami tych grubasów nie zabijać, bo oni sami pomagają, nie? To jest w sumie z jednej strony dobrze. Oni rzucają bombę, a ci w nią wchodzą. Dobra. Okej. Tu mamy posprzątane. Jeszcze trochę punktów se nazbieramy. Kurde, nic nie ma. Tyle skrzynek, a o, tu coś trochę jest. O, serce dostaliśmy. Okej. Dobra. Dobra, tutaj. Patrzcie, co to jest? Gdzie coś tu odbija się, coś tu w środku musi być. A nie, bo to się odbija. Ten teren. Dobra, za tych się weźmiemy. O, tego spróbujemy od razu, tego najgorszego załatwić. Kurde, ten już się szybko kapnie. Dobra. Musiałem użyć tej komba. Pioruna, jak to się mówi. Dobra. Dobra. Okej. Patrz, jak tu idzie łatwo. Załatwieni. Tutaj dużej filozofii nie było. No ale te mapy są coraz większe, nie? Teraz tą misję nie wiadomo, czy nie będzie w dwóch odcinkach ta misja, jak tak będzie szło. Bo wiecie, to jest też dużo zbierania, a trzeba tu pozbierać, bo nie wiadomo, co będzie dalej, a bez umiejętności czegoś możemy potem nie przejść, to wiecie, lepiej trochę teren wyczyścić, nie? Czekajcie, tutaj mamy w miarę ok. Patrzcie, tu sobie możemy do góry wejść. Ok, tutaj nic nie ma. Dobra, idziemy tam dalej zobaczyć. Tutaj nie ma nic. Tu jest ten koń. Okej. Sobie sprawdzimy wszystko po kolei. O, tu jest ten dzwon. Te dzwony czasami lepiej je rozwalić, bo oni będą dzwonić i coraz więcej tych przyłazi Mongołów. Dobra, tutaj sobie już wejdziemy w teren.
O, widzicie? Tu jest. Okej, okej, okej. Kurde, czy uda mi się tego załatwić? Dobra, tego załatwimy. Aj, to mogłem go zostawić w sumie. No, ale tego szybko załatwiłem. Koń? Koń. Pięknie. Koń wszystko załatwił. Okej. No, no, dawaj, dawaj, dawaj. O. Okej. Pięknie. Dobra. Załatwiony. Okej. Nie, się kapnie od razu, dobra. No. Dawaj go. Nie, no jeszcze tego. Zamiast tego mocnego załatwić, to on... Kurde, załatwił. Jest, udało się. Dobra. Ten jest... O, najgorszy. Dobra. Rzucaj te bombki. Bombki są najlepsze. Okej, uciekaj. Dobra. Okej. O, tu idzie w miarę prościutko. Ci są akurat słabi, nie? Z tymi to tak nie ma problemów. Okej. Dobra, teraz ciebie na końcu załatwimy. Dobra. Ile mamy? 1100, prawie 50 punktów do następnej umiejętności. Zaraz sobie sprawdzimy te umiejętności, co tam mamy. Dobra, tutaj mamy w miarę posprzątane. Czekajcie, muszę wejść do góry? Chyba tak. A tu są jeszcze, dobra. Okej. Czekajcie, ten dzwon im rozwalimy. Przebiegniemy szybko. Okej. Widzicie? O, znowu koń.
Dobra. Nie, ten strzela, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dawaj, Zorro, uciekaj. Trzeba tego załatwić u góry. Chodź tutaj, cwaniaku. Dobra. On jest załatwiony. Co jest? O, już myślałem, że nie mogę zejść. Czekajcie, mogę tu kogoś zaatakować? A patrzcie, jacy cwani, nie? Oni wiedzą, że mogą być zaatakowani i uciekają. Okej. A jeszcze ci się udało. Dobra. Wszyscy tak szybko? No dobra. Czekajcie, gdzie to teraz mam iść? Już się nic nie świeci. Tam coś mi się świeci, nie? Ale czekajcie, gdzie to? Zdobądź obraz. No fajnie, ale gdzie jest ten obraz? Gdzie to się świeci? Czekajcie, tu mi mapa pokazuje gdzieś tu. Czekajcie. A, okej. Mamy obraz. O, 50 punktów więcej. Aha. Znaleźć odpowiednie miejsce. Trzeba znaleźć odpowiednie miejsce. Dobra, tam musimy iść, bo tam nam świeci. Czy mi się wydawało? Tam ktoś z pistoletem był. Chyba wydawało mi się, dobra. Czekajcie, od razu sobie tutaj posprzątamy trochę. Jak już tu jesteśmy, to wiadomo, lepiej posprzątać sobie trochę. Już mamy 1200 punktów. A tu można wejść na ten. Okej. Dobra, tutaj trochę tego było.
Dobra. Tam nam się świeci, teraz dojdziemy do celu. O kurde, ale mafia. O, tutaj ich trochę jest. Trzeba to obczaić. Dzwon gdzieś tu mają dzwon? Chyba nie mają. Dobra, załatwiamy ich, tak. O, jeden się dowie i wszyscy wiedzą. Okej. Dobra. Okej, tamten jest, fajnie. No to minę się <laughs> walnął ten właśnie. No dawaj go. Okej. Dobra. Fajnie poszło. Nie było tutaj jakiegoś tej męczarni. I mamy pełne te błyskawice, no to super. Czekajcie, tutaj nam się świeci. Czy tu można wejść do środka? Czy chyba górą trzeba wejść? Czekajcie, tu. Tu. Podnieś obraz. Ale... No to fajnie. Teraz mam zagadkę. Jak ja mam tam wejść? Tu nie mogę wejść. No i co widzowie mam teraz zrobić? Czekajcie jeszcze raz. No nie wiem, co mam tu zrobić. A tu? O! Czekajcie. No nie za bardzo.
Ja nie mogę się tam dostać w ogóle. Ale jaja. Albo tu. Nie, też nie. O, ja myślałem, że tu. Widzicie? Ale też nie. A, no to nie wiem. Dobra, idziemy najpierw tam, bo tam się świeci, zobaczymy. To jest aż dziwne. Dobra, tutaj mogę dać plakat. Plakat tutaj mamy. O, no to jest tam, co tam się świeci, nie? Ale my się tu nie możemy dostać. Ja nie wiem, co mam tu zrobić. Gdzie to jest? O, tutaj, nie? O, ale jaja, patrz, tego obrazu nie widać. Niewidzialny. No teraz go wziąłem. A, ja go miałem tu powiesić. Dobra. Ole się ktoś wkurzył. O ty. Ty sobie możesz poszczelać. Dobra. Mamy zrobione. Czekajcie, idziemy tutaj. Bo nam coś świeci. O nie, nie, nie. Chowaj się. Kapnął się. O. Następny plakat mamy. To fajnie wyszło. Aj, dobra, atakujemy ich od razu, bo przecież tego grubasa mogłem nie atakować, bo on będzie nam ten. Uciekaj. O, oni sami se wchodzą w te bomby, to jest dobrze. Dobra. Wow, wow, wow. O, uciekaj, uciekaj. Dobra. Dobra. A jeszcze ten żyje. Patrzcie, ja go nie zauważyłem. Dobra.
Okej, dobrze jest, widzowie. I co, tu już na konia wchodzimy? Ta? To tyle? Widocznie ta. Ale kurde, to miało być 5 plakatów. Nakleiliśmy 2. Jeszcze sobie tak obejdziemy tylko jakieś punkty, czy jeszcze są, bo tą umiejętność sobie zaraz sprawdzimy. A, ale tu nic chyba nie ma. Tutaj są jeszcze jakieś, widzicie. A tu? Tutaj nie. A, tu są jeszcze, no kurde, a ja to jak koniec mogło być? No to ich atakujemy. Tego zaatakujemy. Pięknie. <laughs> Ale to było dobre. Dobra. I po tobie. To było fajne. No i tu jeszcze mamy trochę tych punktów. Okej. Już prawie 1400 punktów mamy. Dobra. Tutaj sobie mamy pozbierane. Czekaj, czy tu jeszcze mogę iść? Mogę. Okej, tu mamy w miarę posprzątane. No co, powoli będziemy mogli już chyba iść na tego konia. Widzicie, plakat tutaj nigdzie nam nie pokazuje. Ty, jeszcze się skądś znalazł, nie? Dawać go od razu. Skąd ty tu się wziąłeś? To on jeden tylko tu był? To nieźle. Dobra, tu jest w miarę czysto. Tu jeszcze jakieś beczki. O. Okej, tu jeszcze. O, w miarę jest okej. O, tutaj już nic nie będzie. To idziemy. Idziemy dalej.
O, tu jeszcze, dobra. Dawaj, o, parę punktów. Czekajcie, mamy 1400 punktów. A to kosztuje 1000. O! Naciśnij trójkąt dwukrotnie. Zakręć przeciwnika tak mocno, aby ogłuszyć swoich kompanantów w pobliżu. No dobra. To sobie już możemy wziąć. Okej, mamy. To sobie to sprawdzimy zaraz w następnej tej. I tu nam jeszcze tylko te zostały. Dostępne po odblokowaniu 15 umiejętności. A, bo tu jeszcze mamy jedną. Kurde, ja nie zauważyłem. No tak. No dobra. Dobra, to wchodzimy na tego konia. Punkty nam odjęło. I zobaczymy, co dalej. Co, przyszedł jeszcze? A ten, o! <laughs> Jak namalowany, ale zły. Okej. To mamy skończone. Następna misja. Też sobie zagramy Diego. I to będzie 16. misja. I to będzie sprawa rodzinna. Okej. Dobra, ale to sobie już zagramy w następnym odcinku. W 14 jak będzie, nie? Więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. I pamiętajcie, to jest najlepsza gra na świecie, mi się już wydaje. Po tych coraz więcej odcinkach ta gra mnie tak wciągnęła, że nie wiem, czy jeszcze nie przejdę z 3 razy. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.